Moje serduszko pozdrawia Wasze serduszka i witam w filmie, który jest prezentem na te zbliżające się święta. Oczywiście prezentem też i po świętach <laughs> dla wszystkich ludzi, którzy dbają o zdrowie, chcą uniknąć blokad. W tym filmie kolejne osoby w tak zwanej serii uzdrowiciele, czyli osoby, które uzdrawiają nie do końca, są jak lekarze <laughs> w, w szpitalach, ale mają swoje gabinety i tam pomagają ludziom. Rozświetlają siebie, rozświetlają też ludzi, którzy do nich przychodzą i tutaj bardzo się cieszę, uwielbiam takie filmy, kiedy ten wachlarz Boga, o którym mówiłem na początku, że połączą nas, wiele, wiele osób będzie połączonych jednym wachlarzem, czyli współistnieniem dusz, po to, aby pomagać ludziom. Na tym polega właśnie światło, rola światła. Nie ma tam egoizmu, nie ma jednego Mesjasza, nie ma tam ja wszystko potrafię, tylko jest współistnienie wielu dusz i źródło rozdziela potencjały adekwatne do danej duszy. Tak, aby wszyscy się spełniali, aby wszyscy wzrastali i abyście mieli dostęp do tych osób. To tak działa. I bardzo się z tego cieszę, że mogę kolejne osoby rozświetlić. Jest to Eliska i Andrzej. Eliza, zacznę od damy, bo mają pierwszeństwo. <laughs> Eliza, o której mówiłem w wielu filmach, pracowaliśmy razem przy dzieciach autystycznych, przy trudnych przypadkach. Ma ten dar, potencjał, że łączy się z tymi dziećmi, potrafi rodzinom powiedzieć tak, aby one rozświetliły tą przestrzeń dookoła nich. Oczywiście upór ludzi, czasami brakuje im cierpliwości, ich upór jest duży, ale tam, gdzie naprawdę zapanowała spokój, harmonia, zrozumienie, akceptacja, te dzieci wracały z tamtego świata, więc rozświetlały się bardzo mocno. Oczywiście zajmuję się też jeszcze ściąganiem blokad, ale myślę, że tutaj odczytam teraz to, co do mnie przysłała. Najtrudniej przedstawić siebie, <laughs> jak zapytałem się, co chcielibyście, abym powiedział, czym się zajmujecie. I tutaj faktycznie cytat, który napisała Eliza, jest bardzo, bardzo piękny. Skąd wiemy, że istniejemy? Poprzez pryzmat otaczającego nas świata, który jest hologramem naszego wnętrza. Czyli usiłujemy poznać coś, co tak naprawdę stanowi nas samych. To piękne słowa, które przysłała do mnie Eliza, kiedy napisałem, co chcesz, abym powiedział ludziom o tobie, bo ja cię znam i wiem, co potrafisz. Natomiast teraz osoby, które potrzebują pomocy, muszą cię poznać. Myślę, że jest to najpiękniejszy cytat, który pokazuje, że aby stworzyć rzeczywistość, skreować rzeczywistość, najpierw trzeba odblokować siebie. Odblokować samokrytyka, w którym wielu z Was się zamknęło. Człowiek, który nie wierzy w siebie, który krytykuje siebie, który wierzy w krytykę poprzez rozumy innych ludzi, zamyka się w sobie. Uwolnieniem jest miłość, ale żeby się tak stało, trzeba dos- otrzymać dowód, że miłość istnieje, że serce istnieje i że te serce można leczyć i że samokrytyka można odłożyć. Dalej, to wprowadzenie dalej.
Oprócz tego są urządzenia, które badają wasze minerały, waszą strukturę, nazywają się biorezonans. To jest generator R I F A, który używa fali plazmowej do udowadniania patogenów, rozbijania złogów, detoksykacji i badania żywej kropli krwi. Tutaj teraz jest telefon wyświetlony i strona Elizy, gdzie możecie zobaczyć, połączyć się z nią. Jest wszystko opisane tam na jej stronie, czym ona się zajmuje. Andrzejek ma podobne urządzenie. Jest to urządzenie rosyjskie, wymyślono przez doktora z Rosji i sam poddałem się takiemu badaniu, aby sprawdzić, czy działa. I było to bardzo piękne, kiedy na urządzeniu widzicie, czego Wam brakuje, jakie witaminy, jakie minerały, co się dzieje z Waszą trzustką, wątrobą, krwią, czy jest dotleniona, czy nie, zakwaszeniem organizmu. No mnóstwo, mnóstwo tych słupków i bardzo proste. Widzicie, jak Wasz organizm, czego produkuje więcej, czego mniej i co jest w idealnej harmonii. A najpiękniejsze było to, że kiedy Andrzejek powiedział, sprawdzimy, <laughs> jak, jak to wygląda, to te wyniki, które się pokazały, były adekwatne do diagnozy, którą otrzymałem y, chyba pół roku wcześniej od też drugiego Andrzejka, <laughs> przyjaciela mojego, który też pomaga ludziom. I tam było pokazane dokładnie to samo, czyli kiedy brakowało mi cynku, tam też Andrzej napisał, brakuje Ci cynku, y, brakuje witaminy C i tak dalej. Więc dokładnie to odzwierciedla w bardzo prosty sposób braki. I każdy z Was chce wiedzieć, jakiej witaminy mu brakuje, czy, czy ta dieta, którą stosuje, jest dobra, czy nie, yy, czy ta jakby struktura, yy, którą się otacza, jest, jakby jaki ma wpływ na Wasze zdrowie. I te urządzonka pokazują dokładnie to wszystko. Oprócz tego osoby, które właśnie jak Eliza czy Andrzej, mają swoje potencjały, umiejętności, które pozwalają skorygować wszystko. Andrzej oczywiście pięknie mówił o tym, co brakuje, co muszę zrobić też, aby wyrównać pewne niedobory albo zredukować te nadmiary. I to jest bardzo piękne. Wszystko wyszło, dokładnie to, czego nie stosuję, więc pięknie to było układane, ale ja też sam zobaczyłem, że odrzucenie mięsa, yy, uważanie na to, co się je, yy, po prostu ma bardzo duże odzwierciedlenie w organizmie i się cieszę, że te wyniki były takie, a nie inne. U Elizka ma dokładnie podobne urządzenie, więc możecie tam wszystko sprawdzić, to co mówiłem. Oprócz tego Eliska jeszcze napiszę to, co mogę, odczytam to, co, to, co do mnie napisała. To, co robi z duszą i emocjami. Usuwa blokady emocjonalne. Często ludzie wybuchają nagle płaczem u niej w gabinecie. Potem rozmowa i układanie rozumu tak, aby nie stanowił przeszkody w procesie naprawy powłoki cielesnej. Człowiek to istota, która składa się z kilku powłok. Ja, pomagając potrzebującym, muszę wspierać i szukać przyczyn w każdej z nich. Czasem to jest złe jedzenie, brak witamin, a czasem blokady w podświadomości, które powodują dysfunkcję narządów. Człowiek to piękna istota, a jeszcze piękniejsze jest, gdy mogą być towarzyszem w procesie rozkwitania tej istoty. Zajmuje się różnymi przy- przypadkami.
I to chyba wszystko, co należy wiedzieć. Jeżeli przyjdzie do takiej osoby i kierujecie do takiej osoby, niektórzy z Was wierzą w to, że na odległość można Wam pomóc. I ja to robię. Natomiast ci, którzy chcą sprawdzić swoje ciało fizyczne, ciało duchowe i potrzebują dowodu, że takie istoty, które mają serce na dłoni, które chcą Wam pomagać, istnieją, po prostu przychodzą do takich gabinetów i twarzą w twarz spotykają kogoś, kto jest uśmiechnięty, radosny i który pomaga tym osobom. I to jest normalne i tak będzie w tym świecie, że ten wachlarz osób, które będzie Wam pomagało, będzie wzrastał. Kolejne osoby będą się rozświetlać z potencjałami, tak aby wszyscy, którzy szukają pomocy, mogli znaleźć tam pomoc. Niekoniecznie są to medycyna ta konwencjonalna. Czasami ta medycyna i ludzie, ich potencjały pomagają o wiele bardziej, dlatego że choroby, które wynikają z podświadomości, z poprzednich wcieleń, są chorobami, które medycyna mówi, no nie, nie wiemy, dlaczego tak się dzieje, tak? W pamięci komórkowej jest to zakodowane, coś trzeba z tym zrobić. I tutaj trzeba posprzątać podświadomość, trzeba, trzeba dać czasami wiedzę, dlaczego tak się dzieje i co się dzieje w momencie, kiedy się rozświetlacie. Jak powiedziałem, Eliska, gabinet, widzicie tutaj nazwę gabinetu, strony i telefon się wyświetla, więc automatycznie każdy, kto będzie chciał, może sobie spisać. Może umówić się z Elizą na wizytę, tam sprawdzi sobie to, co jest w jego ciele fizycznym, ale też i w ciele duchowym. To jest bardzo piękne, dlatego że jeżeli chcecie rozwijać się duchowo, to nie jest tak, że rozwijacie ducha, a ciało, a o ciało nie dbacie. Nie ma czegoś takiego. Duch i materia idą w idealnej harmonii, czyli jeżeli rozwijacie się duchowo, to ciało też wzrasta. A nie wszyscy mamy taki potencjał, aby sobie sczytać, której witaminki nam brakuje, a której jest za dużo. Co w nas jeszcze tam nie pracuje, jak, w jakim stanie jest wątroba, trzustka i tak dalej, i tak dalej. To po prostu w jednym badaniu wychodzi. <laughs> I bardzo się z tego cieszę, że to jest takie proste. Także dla Elizy, jeżeli ktoś chce skorzystać z usług Elizy, która mieszka w Chrzanowie między Krakowem a Katowicami, zapraszam dla, do jej gabinetu i do kontaktu z nią. Natomiast Andrzejek, mój przyjaciel, który bardzo często jest na warsztatach, ludzie, którzy są na warsztatach, wiedzą, <laughs> że jest on, siedzi po prawej stronie zawsze tam przy stoliku, gdzie jest poczęstunek i coś do picia. Andrzejek po prostu jest, mieszka w Polanicy, czyli bardzo blisko mnie, znamy się bardzo długo, natomiast nasze drogi się rozeszły dopiero kiedy, <laughs> kiedy obudziłem się, tak, wtedy znów połączono nasze drogi. Andrzejek jest mistrzem aikido, to też bardzo pięknie o nim świadczy, ale też i masażystą, rehabilitantem, czyli to mówiłem o nim w kiedyś filmie, że dba o mój kręgosłup.
I to, co jest przepiękne u niego, to ten masaż energetyczny. Czyli wiadomo, że masaż kręgosłupa no nie należy do przyjemności, jeżeli chodzi o, o nastawienie kręgów, te szczelania i tak dalej. No wiadomo, że to czasami gdzieś tam boli, natomiast to rozłożenie energii, które Andrzej ma w sobie, ten masaż bezdotykowy, coś cudownego, coś pięknego. Ale oprócz tego właśnie ma też takie urządzenie. Ja przeczytam to, co Andrzejek do mnie napisał, aby, aby po prostu powiedzieć to, co w tym momencie jest właściwe. Andrzej sprawdza poziomy energii, minerałów i witamin, patogenów w organizmie. Lokalizuje i harmonizuje przepływ energii. Radzę sobie z trudno gojącymi się ranami. Dzięki poznaniu mej duszy podróżuję bardzo daleko, ale i blisko, do wnętrza naszego organizmu. Na tym się zatrzymam, dlatego że Andrzej na moich warsztatach uruchomił sobie potencjał wejścia w organizm ludzki, czyli on jakby w medytacji potrafi wejść w nasz organizm, zobaczyć każdą komórkę, każdą jakby przyczynę tej choroby i też ją usunąć. I to też widzieliśmy, robiliśmy to, podawałem przykład, kiedy osoba, która źle zjadła, gdzie przykleiła jej się skórka na jelito, Andrzej wszedł jakby w jej układ trawienny, zobaczył w jelicie dokładnie, że ta skórka przylega, że zaburza jej przepływ i mógł to usunąć. I to jest bardzo piękne. Razem pracowaliśmy nad osobami, które miały raka, nad guzami, aby usunąć właśnie ten, tę, tę, tę przyczynę tej choroby. Tak? Tam, gdzie medycyna rozkłada ręce, tam właśnie źródło, Bóg, Stwórca przysyła ludzi z potencjałami, którzy pomagają swoją energią, pomagają tym, co mają w sobie, tym to swoim rozwojem duchowym. I to jest bardzo piękne. I Andrzejek właśnie ma tą możliwość medytacji zobaczenia waszych ciał od środka. Ja osobiście nie miałem takiej podróży, no i cieszę się, że mój przyjaciel ma taką umiejętność i taką zdolność. Przejdę dalej. Możliwość wglądu do organizmu jest pięknym przeżyciem, właśnie mówiłem o tej medytacji, które niesie ze sobą poprawę zdrowia, najcenniejszego boskiego daru. Blisko współpracuję z Dorotką, ona też jest na stronie mojej rozświetlona wcześniej, rok temu, także mimo dużej odległości między naszymi domami pracujemy na rzecz osób, które potrzebują pomocy. Także kolejne. Tutaj jego historia. Gdy, gdy pracowałem w klinice we Wrocławiu i potem po cichu pomagałem osobom z chorobą Biergera i niegojącymi się ranami, nie było konieczności amputacji. Było to niejednokrotnie wielkim zaskoczeniem dla lekarzy. Ważne, że kończyny pozostawały. Tutaj właśnie pokazane jest, że te osoby pracowały wcześniej z energiami. To nie są osoby, które rozświetliły się w ciągu jednego roku. One mały potencjał, natomiast teraz, kiedy jest ta zmiana na Ziemi, ten potencjał, potencjały wzrastają. Czyli oni dzielą się już na szeroką skalę, są gotowi na to, żeby pomagać ludziom, yy, mają też te potencjały, które rozwijają się podczas praktyki. To wiadomo, że tak jak ja Moje potencjały wzrastają adekwatnie do ilości zgłoszeń, do ilości rozmów. Uczę się cały czas z Wami i tutaj nie ma mistrzów, jest tylko uczniowie, którzy przekazują, dzielą się swoją wiedzę. Tak i tutaj Andrzejek po prostu dzieli się swoją wiedzą i, i tym, co potrafi. Tutaj jest adres, będę ten adres wyświetlał na tym filmie, czyli Aleja Wojska Polskiego sześć, Polanica Zdrój. I tutaj Andrzej wykonuje pomiary na poziomie energii w komórce. Rosjanie to odkryli i wdrożyli profesor, nie, profesor Nieumywakin. <laughs> Czyli jak widać ze wschodu może przypłynąć coś do nas dobrego. Jak ktoś powie, że Rosja coś złego zrobiła, no to w tym momencie trzeba wyrzucić tą nienawiść z głowy i <laughs> wtedy już jest gotowy do tego, żeby odwiedzić ten gabinet, aby zobaczył, że Andrzej, w Andrzeju czy w Elizie nie ma grama nienawiści. To jest bardzo, bardzo piękne, czyli są takim dowodem na istnienie szczęścia. I tutaj poprzez kwantowy analizator składu ciała, minerałów, witaminy, obciążenia, zaburzenia, yy, to jest głęboka, szczegółowa analiza energetyki naszego organizmu. To, o czym mówiłem wcześniej, z czego sam skorzystałem. Także tak samo jest masażystą. Nie tylko zajmuje się ciałem chorym, zbolałym, ale przede wszystkim pracuje poprzez ciało z energią. Na Dalekim Wschodzie takie podejście jest znane i niepodważalne. Tu u nas tacy terapeuci są szczątkowo traktowani w stosunku do tego, co dają, a dają bardzo wiele. Czyli oprócz układania ciała fizycznego, oprócz masażu ciała fizycznego jest właśnie przekazywanie energii, układanie przepływu energii po ciele. I to jest to, jest to, co ja uwielbiam u Andrzejka. Jeżeli tam jadę, to czekam, aż ten mój kręgosłup ponastawia tak, żeby, albo sprawdzi chociaż, a później, kiedy przekazuje mi tą swoją cudowną energię, odpływam zupełnie i to jest bardzo, bardzo piękne. Czuję się potem fantastycznie. Także tak to mniej więcej wygląda. Jestem bardzo szczęśliwy z tego, że mogę rozświetlić moich przyjaciół na tej stronie i wiadomo, że jeżeli osoby są gotowe pomagać ludziom i ta pomoc jest już dana, to niech to robią. Pomagajcie sobie wzajemnie, bo na tym to polega. trzydzieści milionów Polaków jest chorych. Chorych na duszy, chorym na ciele. Jesteśmy truci, co zostało nam powiedziane. Jesteśmy kategorią drugą, jeżeli chodzi o towary. To, co mnie wczoraj jakby mocno uderzyło, kiedy byliśmy z żoną na, w Radkowie nad zalewem, była przepiękna po-, pogoda, czyli najpierw było zachmurzenie, potem udało się rozgonić chmurki, więc też taka <laughs> próba moja. Stało się, stało się, stało się. Powtarzałem to, co robili lekarze chińscy, którzy usuwali guzy. Właśnie metodą, my, poprzez myśli. I w tym momencie okazało się, że, że to zachmurzone niebo się pięknie rozświetliło i mogliśmy z żoną korzystać z, z kąpieli słonecznej przy wodzie. Natomiast patrzyłem na ludzi, którzy kompletnie nie szanują ani wody, ani słońca. Oni spacerują oczywiście, ale nie zatrzymają się na chwilę, aby naładować się energią. Nie pobierają witaminy D trzy ze słońca, i innych witamin, wszystkiego dobra, które płynie z natury. Po prostu przechodzą albo siadają, piją piwo, czyli tak naprawdę naturę wykorzystują do tego, żeby się truć. To jest bardzo smutne, że w pewnym momencie, kiedy to słoneczko tak pięknie grzało, patrzyłem, byliśmy sami na tak dużej przestrzeni, gdzie właśnie ludzie, świadomość ludzka, gdyby się zmieniła, to wszyscy by wtedy leżeli, ładowali się energią zdrowia, która płynie ze słońca, z wody, z ziemi. I to było piękne. I to pokazało mi, ile jeszcze jest pracy przed nami, aby odwrócić tą świadomość ludzi, że nie w aptece jest zdrowie, nie u pani doktor jest zdrowie, czy u pana lekarza i w, i w szpitalu jest zdrowie, tylko zdrowie zaczyna się od szanowania własnego ciała, od połączenia z naturą, czyli odrzucam to, co mi to, co truje, odrzucam żywność, która truje, zaczynam czerpać energię z wody, z ziemi, powietrza, wiatru, zaczynam dbać o własne ciało, harmonizuję czas pracy i czas y, pole miłości, czas odpoczynku w idealnej harmonii, zaczynam szanować siebie i kochać siebie. Uwolnieniem wszystkich was z chorób i z pokochanie siebie. Akceptacja siebie, takim jakim jesteście stworzeni, bo taki był plan, tak, bo takie było założenie. I tutaj to piękno, które płynęło wczoraj z tej pięknej pogody, z tej, tej pięknej energii dla mojego zdrowia, właśnie pokazały mi, że trzeba pracować nad ludźmi i trzeba dać też ludzi, którzy będą uwalniać te trzydzieści milionów z tak zwanego przyzwyczajenia do lekarstwa, do apteki, a potem panie, choroba nie mija, zrób pan coś, żeby to minęło, mam już tyle lat to samo, jem te leki to samo. Pytam się, co zmieniłaś w swoim życiu? Nic. No to jak chcesz, żeby choroba minęła? No i właśnie nie da się, nie da, jedna osoba nie pomoże wszystkim, tak? Więc po to jest stworzony wachlarz Boga, po to są moi przyjaciele, którzy pomagają wam. Wiesia, Asia, Dorotka, Kasia, Wandzia, po, po to po Jarek, podobno, po to są oni, aby Andrzej teraz, po to, żeby pomagali. Do tego dojdzie jeszcze Tomek, który był Jana od Boga, mój przyjaciel z Wrocławia. No i jest ELIZA, no jest tego bardzo dużo, tych przyjaciół jest bardzo dużo. Oprócz tego są osoby, które nie rozświetliłem na kanale, które pracują dla, dla dobra ludzi, dla ziemi i to jest bardzo, z tego się bardzo cieszę. Tworzymy wachlarz Boga współistnienia dusz, które przekazują swoje światło, dzielą się swoimi potencjałami z innymi duszami. I może dlatego <laughs> tak mocno ktoś chce nas okrzyczeć, ktoś chce nas poblokować i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że robimy coś pięknego i nie idziemy z poziomu ja i ego, tylko z poziomu właśnie my współistnienia. I tutaj nie ma rywalizacji. Każdy z nas po prostu cieszy się i przesyła sobie nawet przypadki, jeżeli okaże się, że po prostu nie daje rady sam, to mówi: kochany, potrzebuję twojej pomocy. To jest najpiękniejsze, że ta pomoc właśnie tworzy się i pewne sprawy, które trwały kilka lat, potrafimy załatwić wspólnie bardzo, bardzo szybko. Dlatego Jak powiedziałem, Andrzejek ma oprócz tego masażu rehabilitacyjnego, oprócz przekazywania energii, potrafi wiele, wiele zobaczyć w ludziach i wiele osób rozświetlić. I na moich warsztatach często ludzie korzystają z jego usług i bardzo się z tego cieszę. Teraz może korzystać z usług wszyscy, cała Polska. Polanica to bardzo piękna miejscowość, uzdrowisko, więc jest mnóstwo <laughs> domów, gdzie można przenocować, mnóstwo hoteli, pensjonatów, więc nawet można przyjechać sobie na kilka dni, żeby pozwiedzać. Tutaj jest Polanica, Kudowa, Duszniki, Wambierzyce, piękne okolice, żeby i w, przy okazji sprawdzić się na tym urządzonku, żeby zobaczyć, czego nam brakuje, nad czym mamy popracować, co możemy zmienić i oczywiście skorzystać, jeżeli ktoś potrzebuje rehabilitacji energetycznej i duchowej, to może skorzystać. Także zapraszam wszystkich. Telefony tutaj wyświetlają się pod, na tym filmie, będą pod tym filmie. W kontakt do Andrzejka, do Elizy. Kochani, nie ma nic złego w tym, w pomaganiu sobie. Nie ma nic złego w tym, że Bóg tworzy nas na poziomie my, współistnienia. Nie ma nic złego w jedności dusz. To, co jest złe, to egoizm, który jest w rozumie. To egoizm prowadzi was do, często do pogubień, do chorób, do tak zwanych nauczek. Ja muszę, ja udowodnię, ambicja, która was pokazuje. To tak zwane piedestały, na które się ustawiają Mesjasze, prowadzi do tego, że oni się gubią i szukają wrogów. Natomiast światło nie ma wrogów. Światło ma tylko współistnienie przyjaciół. I dzieli się tym, że ci, przyja- że ci przyjaciele potrafią jeszcze przekazać to światło. Ja się bardzo z tego cieszę. Nie da się <laughs> wyleczyć trzydziestu milionów jednymi, jednym sercem i jednymi rękami. Natomiast kiedy tych serc będzie bardzo, bardzo dużo, to da się wybór, czy chcesz iść do apteki i korzystać z apteki, czy chcesz skorzystać z osób, z potencjałów osób, które pokażą ci, jaką drogą możesz podążać, aby być w zdrowiu, szczęściu, radości. I to jest zadanie nas samych. Zbudować, jak powiedziałem, fundamenty, w których będziecie wzrastać z poziomu szczęścia, radości, ale też i zdrowia. Bo jak, jeżeli jest zdrowie, to człowiek jest szczęśliwy. Jeżeli nie dba o zdrowie, to nic dziwnego, że rozbija mu się wszystko. Jak powiedziała Eliska, to co jest wewnątrz nas, jest na zewnątrz nas. Jeżeli nie dbacie o zdrowie, to nic dziwnego, że finanse wam się rozsypują i wszystko dookoła was się rozsypuje, związki się rozsypują. Jeżeli trujecie swoje własne zdrowie, swoją świątynię duszy alkoholem, truciznami, używkami, to nic dziwnego, że w życiu wam się nie układa. Szukacie wtedy wrogów, bo tak powiedziano wam w rzeczywistości, że każdy musi mieć wroga, że to jest wina tego i owego. Telewizja pokazuje wam, jak macie myśleć. Ten jest wrogiem, ten jest wrogiem, to jest złe i tak dalej. Programuje nasze umysły. Natomiast ci, którzy się uwalniają od tego programowania, ci, którzy zaczynają dbać o własne zdrowie, po prostu wiedzą, że są ludzie, którzy mogą pomóc w, w wielu, wielu schorzeniach, przypadkach. Natomiast jedyną, Jedyną drogą, która prowadzi do zdrowia, jest zmiana. I to trzeba, i zmienić trzeba umysł, postrzeganie, swój charakter i pozbyć się trucizny, jaką jest nienawiść, zazdrość, zawiść, niedowartościowanie siebie, samokrytykowanie siebie. To tak jakbyście biczowali się sami. I tutaj słowo kocham jest kluczem do tego, aby wasze świątynie rozbłysły światłem. Słowo kocham się, kocham świat jest słowem, które rozświetli ten, ten czas. I mam nadzieję, że ten uśmiech Elizy i uśmiech Andrzejka, ta serdeczność, która z nich płynie, rozświetli waszą drogę i pokaże wam, że mimo tego, że też żyją w tym systemie, mają te, te same opłaty co my i tak dalej, można być szczęśliwym, uśmiechniętym, radosnym i można pomagać ludziom. Dziękuję za ten film i życzę wam, abyście wychodzili z ich gabinetów przeszczęśliwi, uśmiechnięci, tak jak często widzę u siebie na warsztatach, jak ludzie wychodzą.